Choć sezon 2013-2014 siatkarskiej Plus Ligi wystartuje dopiero 12 października, zawodnicy Indykpolu AZS Olsztyn już od 3 tygodni przygotowują się do rywalizacji w najwyższej klasie rozgrywkowej. Nowy trener, nowi zawodnicy i podstawowy cel – awans do fazy play-off, czyli najlepszej ósemki ligi. Czy uda się go osiągnąć? O tym porozmawiamy z gościem popołudniówki radia UWM FM, naszym siatkarskim ekspertem Adrianem Brzozowskim, komentatorem meczów AZS-u na naszej antenie i dziennikarzem sportowym TVP. Witaj!
Dzień dobry.
Odleciałeś chyba na chwilę, co?
A jak?
Pewnie z urlopu prosto do radia wpadłeś.
Nie, no skądże, jakiego urlopu?
Słyszałem pieniądze, słyszałem jakieś pieniądze.
Nie, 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 to moje klucze.
O nie, <laughs> myślałem, że pożyczysz.
Nie, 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 nie mam.
Słuchaj, w ostatnich 3 latach żaden trener nie przetrwał na ławce Indykpolu dłużej niż sezon. Jak oceniasz szansę nowego szkoleniowca Krzysztofa Stelmacha?
Myślę, że trener Krzysztof Stelmach ma szansę przetrwać troszkę dłużej. Okej, ostatnie wyniki w poprzednich sezonach nie były najlepsze. Teraz jakby olsztynianie zajęli 10. miejsce, tak jak to było w roku ubiegłym, to pewnie nie byłoby tak źle, no bo <laughs> no ale wyjaśnijmy, dwa zespoły doszły.
Mhm. Całkiem nieźle, co?
No ale skoro mowa właśnie o tych zespołach, to jedno ciekawe pytanie zadał drugi libero Indykpolu AZS Bartek Mariański, przyjmującemu Indykpolu AZS Piotrkowi Łukasikowi. Słuchaj, a jak to będzie, jeżeli Olsztyn zajmie 10. miejsce w lidze? No bo niby to nie jest ostatnie, ale niby też nie jest poprawieniem wyniku, chociaż dwa zespoły doszły.
Mhm.
Głębokie pytanie.
No.
Trzeba by się było na tym zastanowić. 10. miejsce, sukces, czy jednak porażka?
To jest dobry rebus na dobranoc, Brzoza.
Dobry rebus, jakby ktoś chciał, to można odpowiedź wysłać tam na podsiadku, na naszym fanpage'u, jakby ktoś chciał nad tym się zastanowić. A wracając do pytania, trener Krzysztof Stelmach dobrał sobie zespół całkiem ciekawie, bo doszli reprezentanci swoich krajów, Matti Oivanen i Pablo Bengolea. Jest przecież świetny rozgrywający Maciej Dobrowolski, wiekowy, ale jednak rozgrywający im jak wino, im starszy, tym lepszy. Więc wydaje mi się, że to może być ciekawy zespół. Czy może namieszać? No wydaje mi się, że może namieszać. Delekta Bydgoszcz rok temu namieszała, mając skład też no taki średni, a jednak osiągnęli naprawdę ciekawy wynik.
Mhm.
No byli liderem po fazie play-off. Olsztyn, no ja się nie spodziewałem, że oni będą liderem nie po play-off, tylko po fazie zasadniczej, że Olsztyn będzie liderem po fazie zasadniczej. No ale myślę, że punkty będzie urywał. Widzę, jak pracują zawodnicy trenera Krzysztofa Stelmacha i myślę, że może być ciekawie.
No powiedz mi, jaka atmosfera panuje w drużynie Indykpolu?
Radosna.
Radosna.
Radosna. Zawodnicy wiedzą, kiedy mogą się pośmiać, wiedzą, kiedy jest czas na pracę. Tam naprawdę widać, że no, wióry nie lecą, bo to siłownia, bo to metal i tak dalej, ale naprawdę widać tę radość.
Mhm.
No i nawet przykład Grzegorza Szymańskiego, takiego zawodnika, którego nie wszyscy lubią w Olsztynie, nie wiedzieć czemu. Okej, wiedzieć czemu, ale zawodnik, który no były problemy, kibice mają za złe Grześkowi Szymańskiemu, że W latach, kiedy grał w Olsztynie, to było PZU AZS Olsztyn, wielkie pieniądze, klub potem popadł w długi, były problemy finansowe, no i Grzesiek nie chciał się zgodzić na renegocjację kontraktu.
O! To dowiedzmy się. Mhm.
W klubie obecny prezes Tomek Jankowski, jak z nim rozmawiałem jakiś czas temu, mówi, zapomnijmy o tym, no nikt by nie chciał, żeby zabierać jego pieniądze, które ma zagwarantowane. No ty byś się nie zgodził pewnie, żeby ci zabrać, załóżmy masz 500 zł i ja ci mówię, oddaj mi 250.
Oddałbym oczywiście, Brzoza, tak.
No jasne, żebyś oddał.
Jakbyś naleciał na mnie z 5 pałkami do baseballa.
Oczywiście, żebyś oddał.
<laughs>
Dokładnie. A jakby ci te 500 było złotych potrzebne, żeby się utrzymać, bo masz wyliczone, że 500 akurat jest potrzebne, ja ci mówię, oddaj mi połowę, no to nie chciałbyś się na to zgodzić. No i podobny przypadek, tylko że w trochę większych pieniążkach był, jeśli chodzi o Grześka Szymańskiego.
To nie na 100 wyszło.
Tak, dokładnie. No i właśnie przykład Grześka Szymańskiego pokazuje, że jest naprawdę dobrze, bo on w Politechnice Warszawa nie uśmiechał się podobno, nie był chętny do rozmowy. Jak teraz się wchodzi do siłowni, czy na salę, czy widać, jak on przychodzi na trening uśmiechnięty, rozmowny, chętny do żartów, do pomocy, ciężko pracujący. Dzisiaj Grzesiek Szymański robił siłownię ponad normę. Mówi, że on w tym wieku musi robić więcej niż młody.
Mhm.
Jak miał 23 lata, to pracował na siłowni tak jak powinien, a teraz musi robić więcej. Wszyscy są radośni, wszyscy są uśmiechnięci. Nawet wiekowy Piotrek Łuka, którego odkopano z pierwszej ligi, on sam mówi, że już myślał, żeby karierę kończyć, to też się cieszy. Wszyscy się cieszą. Młodzi, starzy, trener, drugi trener, wszyscy naprawdę chętnie pracują i już się nie mogą doczekać pierwszego meczu w Uranii, 20 bodajże 1 października. Pierwszych sparingów, Nidzica, Ełk, dużo grania, będzie naprawdę się działo, więc oni wszyscy naprawdę wierzą, że może być lepiej.
Wiesz co, Brzoza, no świetnie mi się ciebie słucha, jak tak opowiadasz, że wszyscy się cieszą, zazwyczaj wszyscy...
Ale mam wyjść, ale mam wyjść.
Nie, zazwyczaj wszyscy narzekają, mówią, że jest beznadziejnie, a to proszę bardzo.
Ale wiesz, rok temu też tu siedziałem, też rozmawiałem, też wierzyłem, że będzie lepiej i za każdym razem jest <laughs> słabo.
Tak? Oj. Słuchaj, a powiedz, kto będzie gwiazdą drużyny w nowym sezonie?
Nie wiem. Kiedyś było takie hasło, gwiazdą drużyny będzie cały zespół.
Mhm.
Ale tutaj wydaje mi się, że no dobrze, ja wiele się spodziewam po Maćku Dobrowolskim.
No ale nie jak dyplomata, Brzoza, no daj spokój.
Rozgrywający mózg drużyny musi dzielić i rządzić. Na boisku wiadomo, że nie zaatakuje, ale rozegrać dobrze rozegra. I naprawdę będzie robił to, jestem pewien, na 110% swoich możliwości. Myślę, że to może być sezon Michała Żurka, libero.
Mhm.
Nie wiem jak z Bartkiem Krzyśkiem. Tutaj pytanie, jak wytrzyma fizycznie, bo z jego zdrowiem ostatnio nie było najlepiej, ból pleców, ale teraz już wrócił do pełnych treningów. Jest Grzesiek Szymański, to jest najważniejsze jako, no nie drugi atakujący, ale jako równy atakujący dla Bartka Krzyśka, równorzędny rywal. I tutaj trener Stelmach będzie miał najwięcej wątpliwości pewnie, czy Bartek Krzysiek, czy Grzesiek Szymański, ale myślę, Maciej Dobrowolski, Michał Żurek to może być ich sezon.
Mhm.
No i sezon prawdy dla Piotrka Łukasika. Młody chłopak, świeżo upieczony maturzysta, to też jest bardzo ważny rok dla niego.
Słuchaj, pogaduchy zawodników o tym, czy 10. miejsce to będzie ok pogaduchami, a powiedz mi, na którym tu uważasz, że miejscu wyląduje AZS?
Ja bym stawiał, że to jest zespół na miejsce przy dobrych wiatrach, przy dobrej dobrym zdrowiu zawodników.
Na dziewiąte.
Nie, niekoniecznie. Ja tu myślę, że szóste miejsce.
Mhm.
Miejsce szóste to jest realny potencjał do wykorzystania z tej drużyny. Może być różnie, może być lepiej, może być gorzej, ale myślę, że to jest przedział 5-7, to jest naprawdę realne do ugrania w tym sezonie dla AZS-u Olsztyn, o ile wszystko będzie najlepiej, o ile wszystko będzie ze zdrowiem, no bo to jest najważniejsze dla zawodnika.
Jasne. Oczywiście miejmy nadzieję, że tak właśnie będzie. Szóste miejsce, tak?
Szóste.
Szóste.
Mogę powiedzieć głośno i wyraźnie, stawiam na szóste miejsce.
Okej, dobra, to ja potwierdzam. <laughs>
Rozliczycie mnie po sezonie.
I na koniec, Brzoza, słuchaj, bo doszły mnie słuchy, że miałeś przejąć drużynę, ale się nie zgodziłeś. Dlaczego?
Ja miałem przejąć drużynę, bo powiedziałem, że chcę Domina na libero.
Tak, miałeś zostać trenerem.
Oni powiedzieli, nie, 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 ma super dużą powierzchnię do przyjęcia, do obrony, ale nie możemy. Nie stać nas na spełnienie jego warunków finansowych.
Ale... No to przede wszystkim, prawda? No, ojej, no.
Dokładnie, dokładnie. Potem powiedzieli, że ty musisz mieć, wiesz, śniadanie, obiad, kolację 3 razy dziennie, wszystko 8 razy dziennie, dokładnie.
8 razy dziennie, za kogo ty mnie masz? Ja głodny jestem wiecznie.
No i mało trenujesz. Nie, nie, nie. Powiedzieli, że się nie zgadzają. O, podkład się skończył dla mnie, czyli znak, żebym sobie poszedł.
Tak. Zepsuł się. Nie, no możesz posiedzieć, wiesz?
A mogę małą promocję?
O pewnie.
Radiową? No tak, radiowa, nie radiowa, pod siatką.
O pewnie.
Nasz fanpage, mój fanpage, wasz fanpage działa.
Mhm.
Reaktywowałem go, jest dużo zdjęć, dużo filmów.
Mhm. Ale co, z urlopu twoje zdjęcia jakieś, czy o co chodzi?
Zapraszam. Nie, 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 to ty byłeś z Willem Smithem w Miami podobno.
A tak, kręciliśmy nowy film.
Dokładnie, dokładnie.
Tak, ja jako ponton wystąpiłem. <laughs> Mam dużą powierzchnię przyjmowania, tam nawet siatkówkę pograliśmy, no ale była taka ucieczka, wiesz, $1 000 zakusili i ja jako ten ponton.
Tak, tak. Czyli siedziałeś z Willem Smithem, welcome to Miami.
To Miami, I believe it, coś tam na nie, tak?
Mhm.
Okej.
<laughs> Ale nie, Pablo Bengola dzisiaj pod siatką na fanpage'u jest, możecie oglądać. Wywiad będzie wieczorem.